Pewnie nieraz będzie mi żal, ale w mej głowie powtarzam sobie tak. Idź, idź, już czas, kto wie, czy mam powód, by zostać tu. Idź, idź, już czas, choć wiem, że za tobą tęskno mi już. Idź, idź, już czas, kto wie, czy mam powód, by zostać tu. Idź, idź, już czas, choć wiem, że za tobą tęskno mi już. Pytam, czy to był przyjaciel, czy kolega raczej. Dzisiaj mam to gdzieś. Wiesz co, macham na to ręką, już nie pada, a buciki suche też. Pewnie nieraz będzie mi żal, ale w mej głowie powtarzam sobie tak. Idź, idź, już czas, kto wie, czy mam powód, by zostać tu. Idź, idź, już czas.
Cześć, witam wszystkich. Bartek ze mną z tyłu. Zetor ma z tyłu siedzenie, nie widać go. No i słuchajcie, no taka informacja może, nie wiem, smutna, niesmutna, no trochę szkoda, bo ten ciągnik to jest ostra historia z mojego życia. Od niego się wszystko zaczęło, całe usługi gdzieś tam. Jakby nie on, to by chyba nie było New Hollanda pierwszego. No dużo by opowiadać, ale stał półtora roku odpięty od paszowozu, już nic z nim nie robiłem, o tylko tak sobie jeździłem po polach czasami, o header kolega, tam Paweł z Mazur, kto może pamięta z odcinku ze żniw, jeździł nim, header za mną trochę ciągał. A tak poza tym to stał ciągnik i szkoda, nie, bo no niszczeje, zaraz sobie staniemy, zobaczymy z zewnątrz, pokażę wam, jak on wygląda. No największa ciekawostka to jest taka, że ten ciągnik ma 51 lat teraz, on jest 71 rok, to powiedzcie mi, ile to lat, nie? Ile on pracuje, że to chodzi, to jest naprawdę coś niesamowitego, jakie ciągniki porządne kiedyś potrafili robić. Żółw jest zając, gdzie w nowych gdzieś tam John Deere'ach prostych tych M-kach są zwykłe biegi bez żadnego wzmacniacza momentu, żadnego półbiegu, także 50 lat temu ponad, bo to konstrukcja wiadomo była wcześniej robiona gdzieś tam w biurach konstruktorskich, już dumali chłopaki nad tym i były takie rzeczy. To jak na tamte czasy to był bardzo nowoczesny ciągnik. Gdyby się nie zatrzymali w rozwoju Ursus Zetor, to naprawdę mielibyśmy potęgę dzisiaj, bo wtedy porównując Fendta jakiegoś czy tam Deutza, John Deere'a, jak tak patrzę z tych roczników, to jakoś nie widać za bardzo. Może nie we wszystkich modelach, ale nie widać za bardzo takich bajerów właśnie, o jak wzmacniacz momentu na przykład, nie? No i tak powiem wam, jest to fajny ciągnik, ale no jak ma stać, to szkoda, tym bardziej, że mamy jeszcze 912, 12 z napędem. Kto ogląda, to wie i też nie robią aż tak dużo może, no to po co ma to stać, nie? Dobra, sobie obejrzymy zaraz fajnie. Może do słoneczka jakoś go tak, a w sumie kręcę się nie wiadomo po co, dobra. <laughs> Jak go ustawić? Dobra, bokiem tak jakoś, żeby było coś widać. Niech sobie chodzi. Idziemy, Bartek, bo wspomnienie będzie fajne na pewno, nie? Na filmie po ciągniku, a tak bym sprzedał i nic nie pamiętał. No i tak to się prezentuje. Robiłem tym ciągnikiem ponad 300 km dziennie w transporcie zawsze. No naprawdę, są wspomnienia. 24 na dobę jeździłem, na przerzutach, na firmach, zamiatarka z nim chodziła, no. Cuda, mulczowałem nim, nawet tą mulczarką 2,80 potrafiłem nim mulczować. Powrzucam wam jakieś zdjęcia, bo mam dużo zdjęć, chociaż niektóre to w Nokiach są, to nie wiem czy odzyskam, ale dużo się robiło tym ciągnikiem i takie wspomnienia są właśnie, nie? Że jest sentyment. No ale nie było od nowości, to można sprzedać, bo wszystkie co mamy od nowości ciągniki, co dziadek gdzieś kupował, to nawet mimo, że dziadek czasami mówi, że może sprzedać coś czy coś, a nawet mi jest szkoda to sprzedawać, także no trzeba coś zawsze zdecydować. Bizona tak samo, no. Dziadek nim od nowości jeździ i mi go bardzo szkoda jest. Zaraz przygazujemy sobie i wjeżdżamy na naczepę, jedziemy manem gagrowym zawieźć do klienta, bo tak się dogadaliśmy, że mu jeszcze gratis zawiozę i będzie Zetor sprzedany. Zdrowy ma wydech, zdrowy. Powiem wam, bardzo mało pali ten ciągnik. Nigdy nie chciałem w nim robić pompy wtryskowej, bo tak mało palił, że bałem się, że jak ruszy to pompiarz, to już nie będzie to. Nim się na 20 paliwa jeździło w transporcie, jak tam ton dużo nie ciągałem cały dzień.
To mało naprawdę tak pali, że aż się chciało jeździć. Nie mówię, że nowe dużo palą, bo nowe mało palą w przeliczeniu na robotę, ale jak chcesz jeździć, wozić dupę nowym, to się można zdziwić. Kiedyś kolega jeden się przekonał doskonale, jak kosiliśmy mu i gdzieś tam jeździli sobie jeszcze z innym kolegą moim New Hollandem, jakieś tam jedzenie przywozili, picie, a to jakąś przyczepę podciągnąć, tak o wiecie, tak o sobie w sumie luźno. Ale no na takie jeżdżenie sześciocylindrowy ciągnik o jakiejś tam mocy to już jednak musi trochę wciągnąć tego paliwa i jednak takie ciągniki są złote do takiej roboty, bo to pali tyle co nic, także coś za coś i co, Bartek? Siadamy, jedziemy, nie?
Żeby wsiadać.
Jeszcze parę ujęć pamiątkowych pod muzyczkę i widzimy się gdzieś tam w manie jeszcze, nie?
Tutaj może nagramy.
Co mówisz?
Tutaj może nagramy.
No, ja go trochę jeszcze, wiesz, niech się, bo on stał długo, on niepalony, akumulator niech się doładuje, go trochę przegonię jeszcze i będzie służył chłopu, nie? Dobra, także do później. No i dobra, mili państwo, jedziemy manem zawieźć. No tak trochę w sumie głupio wyszło, bo jest niedziela, nie? Gościu przyjechał obejrzeć i no dobra, że bierze. Mówiłem, że jutro panie przywiozę. Nie, dzisiaj ma być i koniec. No i się tak już uparł, mówię, dobra, bo się... Jedno, że może się on rozmyśli, a on się bał znowu, że kto inny zabierze, bo gdzieś tam na jutro miał ktoś też przyjechać go zobaczyć, nie? I tak mówię, dobra, no wyjątkowo to. A w sumie może i lepiej, bo jest czas w niedzielę, nie? I tak to jest, jedzie sobie Zetorek. Powiedziałbym w ostatnią podróż, nie ostatnią, no bo on nie jedzie przecież na złom, ale no... Ostatnie pożegnanie, ale tam 50, nie, nie 50, ile Bartek? 40 kilometrów gdzieś to jest od nas, to gdzieś tam może się go będzie widywać, nie? Zobaczymy, tam w sumie w te rejony jeżdżę często, gdzieś tam się pokazuje, to będzie tak. Ale mi się pić chce zaraz, się naspinałem trochę pasów tam, wiecie, najazdy i poruszałem się. Zaraz wyjedziemy i będziemy pić, bo mnie smali. Bartek, ty nie chcesz? No i jeszcze się manikiem przejedziecie na filmie. W sumie często chcieliście gagrowym manem filmy, to macie. Jest okazja, to nagrywamy, nie? O, jak ładnie, nie wiem, czy to widać w lusterku sobie. Jakąś wodę tu miałem. Powiem wam, kiedyś by w Czechach bardzo głupiego bym coś przez przypadek zrobił, ale w porę się opamiętałem. <laughs> Nie powiem tego na filmie, mogę gdzieś wam prywatnie, jak ktoś <laughs> będzie pamiętał, gdzieś mnie spotka czy coś powiedzieć, ale <laughs> przyzwyczajenia z kombajnu są bardzo złe. <laughs> Bartek wie, o co chodzi, nie? <laughs> Mało brakło.
O, a tutaj byliśmy oglądać Ategusia, tego właśnie Mesia, co jest dawcą silnika do manitki. Stał tu na placu. I już jest wszystko, jest silnik wyciągnięty, jeszcze tylko przełożymy go do manitki i będzie po temacie. Także też tam jakieś filmy będą potem, jak to wszystko przebiegło. A tymczasem jeden ciągnik mniej będzie. I raczej się stado nie powiększy, bo nawet jak się coś będzie może kiedyś nowego pojawi, to się wymieni, nie będzie raczej więcej. Chociaż jeden może dojdzie kiedyś, ale to nie ma co planować. Taki z turem by się przydał, taki do pryskiwacza i do rozsiewacza, nie? A tak było 7 ciągników, teraz jest 6. Jedziemy sobie za Oławę. Ośka jest podniesiona, bo lekki ciągnik, ale daje tym słońcem, kurde. Bo nie wiem, mało kto wie, powiem wam, jak macie w naczepie 3 ośki i pierwsza jest podnoszona, jak opuścicie ją, jak jest w górze, to naczepa mniejszy łuk zatacza, mniej zachodzi, także warto wiedzieć o tym. Jak gdzieś ciasne miejsce jest, to sobie opuśćcie i wtedy jest fajniej wjechać. Ostatnio byłem na takim rozładunku manitką ściągać gościa i on mi tam, ja widziałem, że jest szansa wjechać w taką uliczkę. On mówi nie wiedzie, ja mówię, mówi nie wiedzie, ale spróbuję. Mówię dobra, próbuj, ale ośkę opuść. A on w ogóle nic nie kumał, o co chodzi, nic, tak jak myślałem, że jeździ na co dzień, to wie. Dobra, nie wiedzie. Ja mówię weź opuść tą ośkę. No i opuścił ośkę, tylko że był źle już od tego pierwszego wjazdu ustawiony. No prawie, prawie wjechał. Mówię weź jeszcze raz od zera się ustaw całkiem na nowo. I kurde zdziwiony był. Myślał, że ja głupoty gadam, a wiem co mówię czasami. No i warto pamiętać o tym. I tak jest w każdym sprzęcie. Im szybciej wam ta pierwsza oś przełamuje, tym już ta dupa wtedy nadrzuca się w drugą stronę i mniej zachodzi. Także to jest czasami łuczek będzie pół metra gdzieś tam szybciej się zataczał i to wystarczy, żeby gdzieś tam wjechać, nie? Także dobra, co Bartku, lecimy, ale chyba już, no nie będziemy tam u gościa nagrywać prawdopodobnie, nie? Tam jakby był jakiś widz, to często gdzieś tam się zdarza, że jak widz tego, to chcą, żeby nagrywać, nie? No ale tutaj tam pan starszy, to tam się wstrzymamy już, chyba że coś tam może Bartek jakieś ujęcie jeszcze odwali. Ale się pobawiliśmy na polu, jeszcze ponagrywaliśmy na pamiątkę, no i co? I no szkoda, żeby stał, farba złazi z niego, gdzieś tam te gumy na amortyzacji przedniej osi popękały, już to po co to ma być, nie? Ale on tam stoi na tej naczepie pospinany. Także dobra, jakby coś tam jeszcze się ciekawego dzisiaj wydarzyło, to się odezwę, a jak nie, o, kolega z okna nagrał nam ujęcie, zobaczymy, czy to będzie coś warte.
Wrzucimy najwyżej pod muzykę, to już jak tak, jak wyszło, to już je widzieliście, nie ma tematu. Także co, Bartek, lecimy dalej.
No.
Trzymajcie się, na razie, cześć.
Cześć.